Są nielegalne, tak? Czyli do osiemnastu. Są legalne i są milfy nawet.
Pornografia.
Panowie z Hesa przyjechali, podobno po długiej trasie. Gdzie to? Bramę otworzyliśmy tutaj.
Jak to widzisz?
Super. Nie tylko kalistenika rządzi, siłka też jest git.
Gdzie, gdzie to odkładamy?
No gdzieś, wiesz, nie tu.
Saker, nie tu!
No.
Mm.
No i patrz, bo jest to, tylko uważajcie. Dobra.
Styka.
Wow!
Patrz jaka Berta, lubię taki.
czterdzieści siedem.
Czempionowa ławka to jest e, Charmander, a ta ławka z Hesa to jest Charizard. To już jest ostatnia forma.
No, ale w ogóle patrz, bo chcieliśmy, żeby kolorystycznie się zgadzało, ale mam wrażenie, że to w ogóle są dokładnie te same kolory.
Ławka z czempiona ewoluowała.
To jeszcze, jeszcze chwilkę.
Bekę mamy, że Dzień Kobiet, bo nagrywamy to w Dzień Kobiet, nie?
Jeszcze chwilkę i...
Taki Dzień Kobiet właśnie.
Natalia też wygląda jak z czempiona.
Może dziewczyny teraz wyjdą, bo my musimy coś zrobić.
Popatrz na mnie.
Kurwa, czy to sen?
Kurwa, ciągle jest.
O kurwa.
Muszę założyć sztangę i zobaczyć, czy, czy sto kilo to sto kilo, czy to nie sen.
Ej.
A, już ma się doświadczenie.
Także jak już widzicie, wjechał do nas sprzęt z Hesa i to już jest profesjonalny trójbojowy sprzęt. Taki jak Robur na, zawod na zawodach miał i Kaja.
No.
Tutaj się podnosi stojaczki, zaraz zobaczycie.
Robur, co się tak z tym bawisz?
Pieszczę się. Mi się nigdzie nie spieszy.
I
To się spełniają właśnie moje marzenia.
Jak klocki Lego dla małego dzieciaka, tak dla nas ten sprzęcik.
To jest... Wyobraźcie sobie Boże Narodzenie w wieku ośmiu lat. Mamy coś takiego teraz.
I ta ławka, nie? To wiadomo, jest zajebiste samo w sobie.
Bo za wcześnie położyłem sztangę.
Ta ławka, najprostsza jaka może być.
Ja się tą najbardziej jaram.
Bez kombinacji, szeroka, nigdzie ci łopatki nie spierdalają, nie czujesz się jak na piłce bosu.
Uwaga, uwaga. Na przykład zrobiła serię Natalia. Ale jest za nisko dla mnie, więc... A, podniosę sobie szybko na seryjkę moją. Podniosę szybko.
No dobra, a jesteś tak przygotowany, że ja chcę jeszcze wejść na serię?
No.
Co robisz wtedy? Właśnie to robisz.
Ty, to i skos, ej, skos też na tym się zrobi, nie?
Właśnie to robisz. Kolejna rzecz, o której chciałem powiedzieć. Kurwa. Jak ja o tym, ale po...
Bo za... Niech zaśpiewają.
cisza, cisza.
Niech zaś... Daj im zaśpiewać.
Dokładnie. Robur. No, pornografia. Ten dźwięk żeliwnych talerzy to jest coś, o czym marzyliśmy od początku. E, niestety no, w, w Czempionie nie było takich. E, oglądaliśmy tylko tam youtuberów z Ameryki i zawsze jak robili te siady, to one tak grzechotały. I to nam, tam, nam to się bardzo podobało i teraz wreszcie ten sam efekt będziemy mieli u nas na siłowni. Bardzo mi się to podoba.
No Błażej, zobacz. Są nielegalne, tak? Czyli do osiemnastu. Są legalne i są milfy nawet. Kurwa, nawet jest pięćdziesiąt kilo. Także mamy każdy przedział wiekowy. Yy, każdy znajdzie coś dla siebie, tak?
Każdy rozmiar. Saker.
Ej, nie pod kamerę, naprawdę dawno nie, nie jarałem się czymś tak w życiu swoim. W ogóle.
A i śpimy tutaj, śpimy tak, patrz.
Naprawdę, dawno się tak czymś nie jarałem.
Tutaj.
Ja tu śpię.
Ja tutaj. Dawno czym, czymś się tak nie jarałem.
Ja tu śpię.
Ha!
Tylko chyba klucze mamy w firmie, więc...
Nie. Robur, jedziemy szybko do firmy.
Nie skręcicie.
Naprawdę. Pierwsze pięterko gotowe, stawiamy na miejsce i zaczynamy budować kolejne.
Będą bicki. Na tak, ile mamy hantli w ogóle, Błażej, zobacz. Nawet mi się nie śniło, że tyle hantli kiedyś będę miał.
Cześć! Zostało nam tylko już jedno opakowanie, także zapraszam Was na dzisiejszy unboxing.
Co tam może być? Co obstawiasz?
Napiszcie w komentarzach.
No proszę. Dwójeczki. Mm, powąchaj. Kurde, nie po... nie wiem czy nie powąchacie, ale... No, coś nowego, nigdy takiego świeżego. No to jest dziewica ten hantel, zobacz. Pierwszy hantel, który rozdziewiczyłem. Błażej postanowił wskoczyć do akcji, tak mu się spodobało.
No.
Także ja chwilę pokameruję.
Och, dzięki!
No, brakowało nam tego wyciągu, e, mi osobiście łapy, triceps. Lubię wskoczyć szybko na wyciąg, zmęczony po głównych ćwiczeniach i po prostu wykończyć triceps, biceps na wyciągu.
Tak, dobra. Jeszcze raz. Delikatnie, mocno. Dobra.
Dodatkowo przetrenować klatkę lżej.
Dobra. No.
Nie no, petarda.
Z, razem z widzami to zrobimy. Czyli dziewicze hantle na dziewiczy stojak.
No, dawaj je na miejsce. Ładnie pachną. I brama gotowa.
O, wielka bramo. Spotęguj hipertrofię moich pleców.
Witam w kolejnym dniu. Właśnie wybieramy się z Błażejem do Castoramy po narzędzia. Trzeba zagruntować podłogę, pomalować pierwsza warstwa, no i też zabrać się za ściany. Jest kil- kilka ścian do zagruntowania, oczyszczenia oczywiście i też pomalowania. I chcemy teraz wybrać jakiś kolorek na te ściany, bo mamy szaloną podłogę, której jeszcze nie widzieliście. No, więc trzeba dobrać kolory, żeby to kiczowato nie wyglądało. Tam dalej powinien być. Robiłem raz zdjęcie ściany temu obrazu, ale nie ma.
Robur wybieramy.
Zimowa szarość. Błażej chce stworzyć u nas stół po prostu.
No, do studia się przyda stół, ale nie ma nóg.
I blatu jeszcze nie ma.
Blatu nie ma, ale blat już wypatrzyliśmy, teraz szukamy nóg. I nie ma nóg nigdzie.
Waży.
O kurde.
I oprzemy tak. Pewnie. O. Coś takiego myślę. Tu jakoś zablokuję.
Poczekaj, o, teraz jest git.
My już po zakupach. Błażej znalazł stół, blat dokładnie, nogi do stołu. No. Dwie farby. Co tam jeszcze mamy? No i przyrządy, których brakowało oczywiście w firmie. Wałki, nie wałki.
Ciągać.
No.
Zablokuj tam, trzymaj. Ja sobie złapię.
A?
I teraz
Tu jak widzicie jest jeszcze duży pierdolnik. Dużo brudu, więc muszę pogonić tutaj chłopaków i raz, dwa tu oblecimy. A ja idę spisać liczniki. Zobaczymy, jakie jest zużycie prądu przez miesiąc. Dodam, że mamy te nagrzewnice. Jeśli chodzą na maksa dwie, to jest zużycie osiemnaście, osiemnaście kilowatów na godzinę. Aktualnie mamy... Och, zapierdziela maszyna. Takie jest zużycie. Zobaczymy po miesiącu. Łapie się za pędzel i ogień. No dobra, wszystkie listewki usunąłem, śrubeczki, dokładnie odkurzyłem i zaczynam pierwszą warstwę gruntu. Zmieniłem przyrząd tamtym pędzelkiem, to wiecie, można sobie malo- malować obrazy. No i elegancko.
Pie... Pierwszy segment. O kurwa. Ty, coś się popierdoliło. Czy to ma się wkręcić? Chyba ma się wkręcić. Najwyżej popierdolę, ale płynę. Możliwe, że coś spierdoliłem. Robota odjebana. Good girl.
Czas na ściany.
Ty nie...
Podłoga już przeschła. Pierwsza warstwa, ale zastanowię się w ogóle, czy drugą jeszcze położyć. O, wałek w chuj. Teraz zagruntuję tą ścianę całą. Przeschnie, no i tą naszą farbę położymy.
Druga skrzynia skończona! Kim jesteś?
Ja mam plecy spierdolone.
Jesteś tylko prostym człowiekiem wkręcającym śrubki do skrzyni.
Malinka jest, chyba wszystkie są, wiesz?
Tak zwanym screwdriverem. Dobra.
Daj, ja pokażę, co tu ja zrobiłem.
No. To czekaj, zrobimy przejście.
Bardzo dużo jest.
A tu u mnie na górze w studio tak wszystko wygląda. Właśnie składam stół do nagrywek dla chłopaków. Jak widzicie, jest mega długi. Jest dwa i pół metra. Chłopaki zarządzili przerwę na jedzenie, więc papa.
Myślałem, że otwieranie siłowni jest prostsze, jak oglądałem pewien film na YouTubie. Kurwa!
Kurwa! Ale Robur, to jest proste! Podchodzisz do drzwi i otwierasz, kurwa!
Co owca robisz?
Robur teraz będzie korzystał, że przyszli wszyscy.
Rozpuszczalnikiem czyszczę antresolę, a dokładniej zmywam te literki.
Jest coś na koniec?
Że jestem znany jako wszechrzeźbiarz, jeśli chodzi o wymyślanie nowych ćwiczeń, ale to zasługuje na nowy poziom, moim zdaniem.
Bo sakera trafił, o co trafiło?
To jest tak niewdzięczne, że to jest po prostu rzeźbienie w gównie. Tak bym to nazwał. Tak niewdzięczna robota. Cześć, Błażej.
Dobra, panowie, ogłaszam fajrant na dziś. Możemy teraz napierdalać. Ciężarami.
No i to mi się podoba.
A w kolejnym odcinku zobaczymy, jak robimy sobie pokój do chilloutu i pewnie wjedzie jeszcze kolejny sprzęt, nie? No i ku chwale algorytmu dajcie łapkę w górę, skomentujcie, to nam bardzo pomaga.